Dziś opowiem Ci o polityce zagranicznej i organizacjach międzynarodowych, do których należy Polska. Zapraszam. Państwo prowadzi politykę zagraniczną, czyli prowadzi działania na arenie międzynarodowej. Dzieje się to poprzez nawiązywanie kontaktów z innymi państwami, po to, by nie stanowiły dla nas zagrożenia, a dodatkowo, by osiągnąć dzięki temu korzyści. Współpraca międzynarodowa może mieć charakter dwustronny, czyli na zasadzie państwo-państwo, jak to się dzieje zwykle między państwami sąsiednimi. Może mieć też charakter wielostronny, czyli pomiędzy grupą państw. Państwa realizują swoją politykę zagraniczną między innymi przez wysyłanie do innych krajów swoich przedstawicieli. Ambasador to reprezentant państwa za granicą. Ma on utrzymywać kontakty z władzami tego kraju, dbać o interesy swojego państwa, kształtować dobry wizerunek swojego kraju, zbierać informacje o państwie, do którego został wysłany, nawiązywać przyjazne relacje i rozwijać współpracę na różnych płaszczyznach między krajami. Z kolei konsul to osoba mająca pomagać rodakom za granicą. Dzięki jego działaniom mogą oni brać udział w głosowaniu poza granicami kraju. Konsul udziela pomocy prawnej, a także przyjmuje wnioski o przyznanie lub zrzeczenie się obywatelstwa. Organizacje międzynarodowe to zrzeszenia państw lub innych podmiotów z różnych krajów, które współpracują ze sobą, aby osiągnąć wspólne cele. W statucie organizacji międzynarodowej zapisane są jej zadania i sposób funkcjonowania, na przykład kompetencje głównych organów. Najważniejsze organizacje międzynarodowe, do których należy Polska, to Organizacja Narodów Zjednoczonych ONZ, Organizacja Paktu Północnoatlantyckiego NATO oraz Unia Europejska, ale o niej opowiem Ci więcej na kolejnej lekcji. Zacznijmy od Organizacji Narodów Zjednoczonych. Została ona założona w 1945 roku po zakończeniu II wojny światowej. O jej powstaniu zadecydowały najsilniejsze państwa koalicji antyhitlerowskiej jeszcze przed zakończeniem działań zbrojnych. Wśród 51 państw założycielskich była także Polska. Główne cele ONZ to utrzymywanie pokoju na świecie, np. przez misje pokojowe w rejonach objętych konfliktami zbrojnymi, dbanie o przestrzeganie rozejmu, ochrona ludności cywilnej.
Poza tym zadaniem ONZ jest budowanie relacji między państwami, wspieranie ich rozwoju gospodarczego, rozwiązywanie problemów, takich jak ubóstwo czy ochrona środowiska naturalnego na drodze współpracy międzynarodowej i ochrona praw człowieka. Obecnie do ONZ należy większość państw świata. Ma ona 193 członków. Polska uczestniczyła w opracowywaniu wielu konwencji, czyli takich dodatkowych umów międzynarodowych w ramach ONZ. Dotyczyły one m.in. nierozprzestrzeniania broni jądrowej, zakazu produkcji broni chemicznej, ochrony praw dzieci. A polscy żołnierze brali udział w misjach pokojowych m.in. na Bliskim Wschodzie, w Afryce czy w Europie. Przyjrzyjmy się jeszcze głównym organom ONZ. Jest więc Zgromadzenie Ogólne z przedstawicieli wszystkich państw członkowskich. Jego zadaniem jest uchwalanie budżetu, przyjmowanie nowych państw, wybór członków do innych organów ONZ. Rada Bezpieczeństwa z 5 stałych członków, czyli Rosji, Chin, Francji, Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii i 10 członków wybieranych na dwuletnią kadencję. Zadaniem Rady Bezpieczeństwa jest utrzymywanie pokoju i bezpieczeństwa na świecie. Rada Gospodarcza i Społeczna, złożona z przedstawicieli 54 państw członkowskich, ma za zadanie rozwiązywanie problemów społecznych i gospodarczych, a także czuwanie nad przestrzeganiem praw człowieka. Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości składa się z 15 sędziów z różnych państw członkowskich. Ma on rozstrzygać spory między państwami. I w końcu jest sekretariat z sekretarzem generalnym i personelem urzędniczym. Zadaniem sekretariatu jest organizowanie działań innych organów ONZ, wykonywanie ich uchwał. Dodatkowo sekretarz reprezentuje organizację na arenie międzynarodowej i kieruje jej funkcjonowaniem. Organizacja Paktu Północnoatlantyckiego, NATO, powstała w 1949 roku jako odpowiedź 10 krajów zachodnioeuropejskich, Kanady i USA na podporządkowanie sobie przez Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich krajów Europy Środkowo-Wschodniej. NATO to sojusz polityczno-wojskowy, a jego państwa członkowskie zobowiązały się do wzajemnej pomocy w razie ataku ze strony innego kraju. Gdy w 1991 roku rozpadł się ZSRR, do NATO zaczęły przystępować kraje, które dawniej znajdowały się w sowieckiej strefie wpływów. W 1999 roku Polska przystąpiła do NATO.
Dziś zadania NATO to ochrona państw członkowskich przed zewnętrzną agresją, a także rozwiązywanie różnych konfliktów toczących się na całym świecie. Operacje wojskowe, w których brała udział także Polska, odbywały się m.in. w Kosowie i Afganistanie. Rada Północnoatlantycka to główny organ NATO. Tworzą go przedstawiciele państw członkowskich, a sekretarz generalny reprezentuje organizację na arenie międzynarodowej i kieruje pracami Rady. W 2016 roku w Warszawie odbył się tzw. szczyt NATO, czyli spotkanie przywódców państw. Zadecydowano wtedy o rozmieszczeniu wielonarodowych sił NATO na terenie Polski, Litwy, Łotwy i Estonii. Na koniec kilka słów o innych organizacjach międzynarodowych, do których należy Polska. Rada Europy powstała w 1949 roku i obecnie należy do niej 47 państw. Celem Rady jest ochrona praw człowieka, umacnianie demokracji i rządów prawa, a także rozwiązywanie problemów społecznych. Grupa Wyszehradzka powstała w 1991 roku. Jej członkowie to Polska, Czechy, Słowacja i Węgry. Celem Grupy Wyszehradzkiej jest rozwijanie wszechstronnej współpracy między państwami członkowskimi. Rada Państw Morza Bałtyckiego powstała w 1992 roku. Należy tu 11 państw i Komisja Europejska, która jest organem Unii Europejskiej. Celem Rady jest współpraca na rzecz bezpieczeństwa w regionie, dbanie o zrównoważony rozwój i zachowywanie tożsamości regionalnej. Inicjatywa Trójmorza powstała w 2015 roku z inicjatywy prezydentów Polski i Chorwacji. Należy tu 12 państw leżących w rejonie mórz Bałtyckiego, Adriatyckiego i Czarnego. Celem tej inicjatywy jest współpraca gospodarcza w zakresie połączeń transportowych, energetycznych i cyfrowych. Zapamiętaj najważniejsze. Polityką zagraniczną nazywa się działania prowadzone przez państwo na arenie międzynarodowej, zmierzające do realizacji określonych zadań i uzyskania korzyści poprzez współpracę z innymi krajami lub wywieranie na nie nacisku. Ambasador reprezentuje państwo za granicą. Do jego zadań należy utrzymywanie kontaktów z władzami danego kraju, dbanie o interesy własnej ojczyzny i kształtowanie pozytywnego wizerunku. Konsul pomaga rodakom przebywającym w danym kraju. Do jego zadań należy umożliwianie głosowania w wyborach obywatelom polskim przebywającym za granicą i udzielanie rodakom pomocy prawnej. Organizacją międzynarodową określamy zrzeszenie co najmniej trzech państw lub organizacji z różnych krajów powołane do realizacji wspólnych zadań o charakterze międzynarodowym.
Organizacja Narodów Zjednoczonych zrzesza zdecydowaną większość państw świata. Do celów ONZ należy utrzymywanie pokoju na świecie, rozwijanie przyjaznych relacji między krajami, rozwiązywanie problemów społecznych i gospodarczych oraz ochrona praw człowieka. Organizacja Paktu Północnoatlantyckiego, NATO, jest sojuszem polityczno-wojskowym. Należą do niej USA, Kanada i większość państw europejskich. Polska przystąpiła do NATO w 1999 roku.